Siemanko. Mamy dziesiątego kwietnia. Ja już sam nie mogę w to uwierzyć. No dwudziesta druga sztuka, no. Kurde. Taki połamaniec. Ale zobaczcie, świeżuteńki. dziesiątego kwietnia. Taka jeszcze tyczunia. Ja pierdzielę, ja nie wiem, co ja mam. W tym roku mam taki sezon jak nigdy. Nie wiem, czy przestali ludzie chodzić, czy co, no. Jeżdżę sobie i w takie miejsce, i w takie, i w takie, i w takie tam. Nie widać, żeby ktoś chodził. Jak na początku luty to łażą, ganiają te byki. Jak teraz wszystko leży, nikogo nie widać. No, także dla mnie dobrze, no co, ganiajcie od lutego. Niedobre to jest dla zwierzyny. Wylatacie się zawsze. Ja chodzę i podnoszę, nie? Także, co ja wam mogę powiedzieć? No sezon życia mój. Fakt, że tu już teraz te patyczki takie, no ale... No ale to jest zawsze tyka, tak? Świeża. Ładnie zmrożona z rana. Żebyście zobaczyli moją reakcję, jak ją zobaczyłem, normalnie sam się zaśmiałem w głos. No bo jak to, kurde, no. Codziennie coś. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, darz bór.